Spliff T V, witamy w kolejnym odcinku. Jesteśmy na CannaFest. Naszym gościem jest Andrzej Dołecki, prezes Wolnych Konopi.
Czołem, witamy.
E, powiedz Andrzeju, jak to się stało, że po dziesięciu latach e, udało wreszcie się e, skierować sprawę do Trybunału Konstytucyjnego?
E, trafił się modelowy przypadek, mm, niestety nie tak dobry, który by pozwolił jednoznacznie zająć Trybunałowi Konstytucyjnemu jasne stanowisko. Trafił się przypadek użytkownika, który e, przez sąd drugiej instancji e, odwołał się do Trybunału Konstytucyjnego, żeby właśnie sprawdzić podstawową zasadność przepisów, czy osoba, e, obywatel Polski może z, według niego zgodnie z konstytucją uprawiać konopie na własny użytek w celach medycznych.
E, czemu to trwało aż dziesięć lat? Przecież każdy obywatel może złożyć skargę konstytucyjną.
E, Nie było w Polsce takiego przypadku wcześniej, gdzie osoba chora, osoba ze stwierdzonym jakąś dysfunkcją organizmu, która byłaby moż- która mogłaby się leczyć konopiami, nie było takiej, takiego przypadku, żeby była zatrzymana i skierowała tą sprawę do Trybunału. Być może były te osoby zatrzymywane, ale żadna z nich w obawie może przed ciągłością procesu, w obawie przed konsekwencjami, przed ujawnieniem się, przed szumem medialnym, po prostu nie kierowały tych spraw. Nasz obrońca podkreślił też jedną rzecz. To wymaga pewnego rodzaju kunsztu prawniczego i po prostu ludzie pewnie też nie kierowali tych spraw do Trybunału Konstytucyjnego ze względu na brak wiedzy na taką możliwość.
E, <clears throat> a jak oceniacie e, wyrok tego Trybunału? Z jakim nastawieniem szliście? Chcieliście to wygrać, czy raczej oczekiwaliście, że będzie porażka?
To znaczy, chcieliśmy wygrać, ale wiedzieliśmy, że raczej szanse na to są małe. To nie jest zwycięstwo według mnie, dlatego że Trybunał Konstytucyjny bardzo sprytnie um, wybrnął z tematu, to znaczy wilk syty i owca cała. Z jednej strony dał użytkownikom taki drobny prezent w postaci tej procedury sygnalizacyjnej e, w Sejmie dla ustawodawcy, z drugiej strony sam wniosek odrzucił. E, jest to, jest to przykre. Ten, ten cały ten proceder zasygnalizowania Sejmowi konieczności zmiany ustawy jest też dla mnie żadnym sukcesem, dlatego że Sejm będzie się zastanawiał nad tym teraz do końca tej i spodziewam się również i przyszłej kadencji.
Skoro nie mamy w Polsce precedensów sądowych, czy pacjenci teraz mogą w zasadzie już zacząć uprawiać i powoływać się na wyrok Trybunału?
licząc na to, że sąd ich uniewinni?
Na pewno e, taka decyzja e, Trybunału, w sensie wskazująca potrzebę zasygnalizowania Sejmowi zmiany ustawy, co za tym idzie zasygnalizowania, że według Trybunału Konstytucyjnego te przepisy są niejasne i krzywdzące dla użytkowników e, medycznych e, przetworów konopi, to na pewno jest sukces i e, każdy sąd teraz w Polsce będzie musiał to stanowisko rozważyć. Tylko że to niestety jest rozważyć, czyli dalej sąd arbitralnie będzie mógł do spółki z mafijnym układem policyjno-prokuratorskim osądzać pacjentów medycznej marihuany. Co jest ważne, to że jeżeli, dane, jeżeli trafią się lepsze przypadki, modelowe przypadki, bo tutaj warto podkreślić jedną sprawę, główny skarżący nie stawił się na tymże procesie. Jeżeli pojawią się odważne osoby, które będą chciały tą drogę przejść, to myślę, że zmusi to Trybunał Konstytucyjny do wydania jednoznacznej opinii, że użytkowanie konopi w celach medycznych powinno być legalne.
Wygraliście z Komorowskim, wygraliście też w Sądzie Najwyższym, wprowadziliście teraz sprawę do Trybunału Konstytucyjnego. Jaki kolejny krok milowy w zmianie prawa?
No, przede wszystkim zmiana prawa. Najlepiej, żeby tak to się skończyło. Więc będziemy szukać kolejnych, będziemy zachęcali pacjentów, szczególnie że kwestia użytkowania konopi powoli zaczyna przechodzić do ogółu społeczeństwa, że jest to możliwe, a znamy takie przypadki. Takim przypadkiem jest na przykład Kuba, syn Huberta z Wrocławia, który z skąpodrzewiakiem wielopostaciowym, czyli glejakiem, guzem mózgu, nieoperacyjnym, niemożliwym do leczenia, właśnie przy pomocy przetworów konopi ten guz mu zniknął. I będziemy między innymi tego typu przykładami zachęcali innych pacjentów do tego, żeby korzystać z konopi, bo wierzymy w to i za tym stoi też litera prawa i konstytucja, że użytkownicy medyczni przetworów konopi nie będą w Polsce podlegali sankcjom karnym. I będziemy poprzez właśnie tego typu sprawy starali się tych ludzi przekonywać do tego, żeby jednak walczyli z, z państwem, z tym niesprawiedliwym systemem, chociażby dlatego już nie dla użytkowników rekreacyjnych, ale dla samych siebie po prostu, bo to jest walka o ich życie.
Jak środowisko medyczne zareagowało na wyniki badań Jakuba?
Te badania dopiero opisujemy. To już wywołało spore poruszenie, dlatego że to nie jest wiedza obca dla lekarzy. Lekarze zawodowo spotykają się z tego typu przypadkami, gdzie konopie się wykorzystuje w medycynie, tylko niestety czytają to w zagranicznych pismach po prostu. Nie są to polskie badania, dlatego że w Polsce dalej blokuje to ustawa, ale mm, jest pewnego rodzaju presja, jest duże zainteresowanie środowiska medycznego właśnie przetworami konopi w leczeniu nie tylko właśnie skąpodrzewiaka, nie tylko guzów mózgu, ale też na przykład e, słyszałem o po cichu, pokątnie prowadzonych e, jakby objętych auspicją przez lekarzy takich badań na przykład nad padaczką wśród e, dzieci.
No, ale jednak środowisko medyczne otwarcie nie popiera legalizacji. Nie ma tak jak w Stanach Zjednoczonych, gdzie to pielęgniarki doprowadziły do depenalizacji, do tego, żeby marihuana była podawana pacjentom z AIDS. Tu
Dlatego, że w Polsce narkofobia, o czym wspominał też były minister zdrowia doktor Marek Balicki, w Polsce narkofobia dotyczy również środowiska medycznego, niestety. Tutaj to nie, niedoinformowanie, pewne mity narosłe wokół sprawy nie tylko konopi, ale też innych narkotyków. To, co, o czym właśnie wspominał pan Balicki, to, że pacjentom terminalnym, umierającym nie podaje się opiatów ze względu na to, że zachodzi ryzyko uzależnienia. No to tego typu argumentacja nawet logicznie się nie broni. E, więc niestety tak, to środowisko również jest dotknięte narkofobią.
No, taki sam przykład mieliśmy w Trybunale Konstytucyjnym, gdzie e, sędziowie potwierdzili teorię przejścia, e, powiedzieli, że uzależnienie od marihuany jest e, ciężkim.
Ciężkim uzależnieniem fizycznym.
Tak, nie to co alkohol, bardzo lekkie uzależnienie, więc to na pewno był dla nas szok, chociaż nie powinno nas to dziwić.
Tak.
E, co robicie tutaj na CannaFest? E, co chcecie pokazać e, odwiedzającym? Po co tu przy, przyjechaliśmy i z jaką misją?
E, chcemy przede wszystkim wiadomo, że my nie sprzedajemy niczego, więc jakby e, jako stowarzyszenie możemy tutaj się zaprezentować, zaprezentować dorobek naszych działań przez ostatnie dziesięć lat. I przede wszystkim szukamy tutaj partnerów, partnerów, sponsorów, partnerów do akcji, które przeprowadzamy, czy sponsorów niektórych naszych działań, jak chociażby Marsz Wyzwolenia Konopi.
Skoro Jakubowi się udało, to co możemy powiedzieć innym pacjentom? Jak, jak trafić na takie leczenie?
Mm, najlepiej, ze względu na to, że w Polsce produkty, które mogłyby być legalne, byłyby bardzo drogie, tak jak na przykład Sativex w Polsce jest zaporowo drogi. Można tylko namawiać ich do przestępstwa, czyli do produkowania sobie suszu konopi na własne potrzeby, po prostu we własnym zakresie. Najbezpieczniejsza forma, najzdrowsza, dlatego że ma się w pełni kontrolę nad tym, co się produkuje. Można próbować sprowadzać sobie olej z bardzo dużą zawartością czy C B D, czy T H C, czy olej metodami Ricka Simpsona, ale tak jak mówię, najlepiej po prostu produkować to we własnym zakresie.
No właśnie, no bo sprecyzujmy, czym dokładnie wyleczył się Jakub. Czy to był susz, czy to był olej?
To był olej. To był olej produkowany metodami właśnie Ricka Simpsona z bardzo dużą zawartością T H C, którą ma wyjątkowo w tym wypadku skuteczne działanie przeciwnowotworowe, przeciwguzowe właśnie na glejaka.
Dziękujemy. Naszym gościem był Andrzej Dołecki, CannaFest. Na razie.